Dopamina. Jednym zdaniem jest to hormon, który odpowiada za to, czy nam się po prostu coś chce. Więc dlaczego detoks dopaminowy to jest jedna z rzeczy, którą powinien zrobić każdy człowiek? W tym filmie się tego dowiesz. Powiem Ci również, co to jest ten dopaminowy detoks, po co on jest zrobiony i jakie będziesz mieć z tego korzyści. Ale na sam początek powiem Ci trochę o dopaminie. Dopamina odpowiada za to, czy pójdziemy do maka, czy pójdziemy pobiegać. Czy zapalimy tego papieroska, czy pójdziemy na siłkę. Dopamina jest również hormonem odpowiadającym za szczęście i motywację naszego organizmu. Ale zapytasz się, po co detoks od tego, skoro jest to hormon szczęścia? Już Ci tłumaczę. Jest też ciemna strona dopaminy, czyli dopaminy wydzielanej z takich rzeczy, które dają nam szybką satysfakcję, takie jak scrollowanie, jedzenie przetworzonego jedzenia, czy granie na komputerze. Ale czym różni się ta dopamina z dobrych i ze złych rzeczy? Kiedy przykładowo sięgasz po telefon i scrollujesz TikToka. Scrollujesz tak już dłuższy czas i postanowisz, że odłożysz ten telefon. To czujesz taki zjazd. Czujesz taki zjazd i nie wiesz, co ze sobą zrobić. Zastanawiasz się, dobra, no i, no i co teraz? I żeby załagodzić ten ból, sięgasz znowu po telefon, żeby znowu poczuć tą chwilową satysfakcję, że fajnie scrolluję sobie, oglądam jakieś fajne filmiki. Jesteś rozkojarzony oraz zmęczony i gdy scrollujesz ten telefon, twoja dopamina jest na bardzo wysokim poziomie, a jeżeli go odłożysz, to nastąpi gwałtowny zjazd, po którym ciężko ci jest tak naprawdę się pozbierać. A sam zauważ, jeżeli masz coś do zrobienia i odłożysz po dłuższym czasie telefon, chcesz siąść nad tym i zrobić coś, to nie możesz się na tej rzeczy skupić. Co innego, jeżeli chodzi na przykład o bieganie. Jeżeli biegniesz, to ten początek nie jest zbyt ciekawy. No bo biegniesz, może jest nie za ciekawa pogoda, może coś cię boli, może po prostu ci się nie chce, ale te pierwszy kilometr bądź dwa nie są jakieś fajne, nie są jakieś przyjemne. Ale im dłużej biegniesz, to coraz bardziej zaczyna ci się to podobać. Jak wrócisz do domu, to nie masz zjazdu po tym, nie czujesz się źle, że pobiegłeś, tylko czujesz się fajnie, no bo przebiegłem przykładowo osiem kilometrów i jestem z tego zadowolony. Może jesteś zmęczony, ale zadowolony. Smacznej herbatki? Jeżeli od dłuższego czasu twoja dopamina jest rozregulowana, to znaczy, że po prostu potrzebujesz jeszcze większych bodźców. Dlatego przykładowo sam YouTube ci nie wystarcza, tylko potrzebujesz szybkich strzałów TikToka. Potrzebujesz tych krótszych form, które dają ci więcej bodźców. A jeżeli TikTok już nie będzie dla ciebie wystarczający, to często jest tak, że po prostu wchodzisz na tą pomarańczowo-czarną stronę. Dlatego, że bodźce były po prostu dla ciebie za słabe. Jeżeli tak miałeś, bądź masz, to detoks dopaminowy jest idealny dla ciebie.
Ale jak go faktycznie zrobić? Po pierwsze, zrozum cel detoksu. Zrozum to, po co tak naprawdę to robisz. Powiedz sobie to w twarz. Jeżeli jesteś uzależniony od nadmiernego grania w C S A, powiedz sobie, że już nie chcę grać w C S A, albo powiedz sobie, że chcę jak najbardziej to ograniczyć. Bo jeżeli nie będziesz miał konkretnego celu, to bardzo szybko odpuścisz. Bardzo szybko twoja motywacja spadnie i bardzo szybko wrócisz do tych nawyków, które miałeś. Numer dwa. Ogranicz stymulanty dopaminowe. Ogranicz wszystko, z czym masz problem. Jeżeli masz problem z nadmiernym jedzeniem słodyczy, albo z nadmiernym scrollowaniem TikToka, albo z graniem na komputerze, to po prostu to śmieciowe żarcie wyrzuć, albo spraw, że one, żeby one były trudno dostępne. Jeżeli twoim problemem są śmieciowe żarcie, to po prostu wyrzuć je, albo spraw, żeby one były dla ciebie bardzo trudno dostępne. Jeżeli za dużo patrzysz na telefon, to po prostu wyłącz powiadomienia, obróć go ekranem do dołu, żeby nic nie wyskakiwało. Wyrzuć go gdzieś daleko, żebyś nie miał go w zasięgu wzroku. Numer trzy. Zaplanuj czas detoksu. Jeżeli faktycznie robisz już ten detoks, to nie możesz mieć wolnego czasu. Przykładowo, jak zawsze o dwudziestej siadałeś do C S A i grałeś z ziomkami przez trzy godziny, no to teraz jak będzie ta dwudziesta, no to będziesz się zastanawiał, co ja mam tu teraz zrobić. Przecież ja teraz miałem grać, a teraz nie mogę. Więc musisz zaplanować wszystko. Cel detoksu to nie jest tylko wyczyszczanie mózgu, ale i też zamienianie tych nawyków, które faktycznie są dla ciebie złe. Więc przez ten czas usiądź, zacznij uczyć się nowego języka, zacznij uczyć się nowej umiejętności, może posprzątaj ten pokój, zrób jakieś rzeczy, które faktycznie mogą cię rozwinąć. Najgorsze jest to rozmyślanie, że ja powinienem teraz grać, a nie mogę. A nie mogę, bo powiedziałem sobie, że mam detoks. Zamiast siedzieć z ziomkiem i pisać do niego, zadzwoń do niego, powiedz mu, stary, lecimy pobiegać. Jak on będzie miał wymówki, że, że nie, że coś mnie boli, że źle się czuję, że jest słaba pogoda, że mi się nie chce, to powiedz mu po prostu, a co? Ty mięczak jesteś? <laughs> Oczywiście ładnie mówiąc. Namów go, że przeżyjecie fajne chwile, że wyjdziecie na zewnątrz, może kogoś poznacie, a nie tak tylko siedzicie na łóżku i piszecie do siebie. Numer cztery. Detoks powtarzaj regularnie. To nie jest tak, że raz zrobisz detoks i już będziesz mieć nie wiadomo jakie złote góry. No bo tak nie jest. Detoks należy powtarzać często. Wtedy, kiedy czujemy, że już zaczyna nam się sypać, że wracamy do tych starych nawyków, że tak naprawdę nie robimy tych rzeczy, których mieliśmy robić, że wszystko nam się wymyka spod kontroli. Ale widzisz, żeby zrobić ten detoks, to tak naprawdę trzeba mieć dobry mózg. A jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak to zrobić, to w trzy minuty dowiesz się z tego oto filmu, więc łap, trzymaj, oglądaj. Widzimy się za tydzień. Więc co? Ja się żegnam. To tyle. Do zobaczenia. Pozdro!